Rozdział 23. Bóg, który kocha. W historii misji chrześcijańskich Gladys Aylward zawsze będzie znana jako mała kobieta. Jednak to, czego brakowało jej fizycznej postawie, nadrobiła w duchowych osiągnięciach. Ta nieustraszona misjonarka miała prostą wiarę w Pana. Objawiała stanowczy brak lęku, hart ducha oraz wytrwałość w służbie dla Niego. W rezultacie tego zobaczyła niesamowite odpowiedzi na modlitwy, niezwykłe sploty wydarzeń i zadziwiającą liczbę miejsc w Chinach otwartych na Ewangelię. Pewnego dnia była w domu ze studentami, którzy uciekli przed japońskimi najeźdźcami. Ci młodzi ludzie modlili się o pewien obszar na północnym zachodzie kraju. Z różnych powodów nie mogli się tam udać, więc Gladys doszła do wniosku, że Pan chce, aby ona to zrobiła. Wyruszyła w drogę, polegając na przewodnikach, którzy prowadzili ją z jednej wioski do następnej. Kiedy dotarła do Tsinsui, mieszkańcy wioski przekonywali ją, że nie powinna iść dalej. Mówili jej, to już jest koniec, dalej nie ma już nic. Jednak Gladys sprzeciwiała się. Świat nie kończy się tak po prostu. Muszę iść dalej. Właśnie po to tu wyruszyłam. Kiedy wierzący chiński lekarz o nazwisku Huang zobaczył jej determinację, zaproponował, że pójdzie z nią przez 5 dni. Tych 5 dni przeciągnęło się do 10, ponieważ każdej napotkanej osobie mówili o Jezusie. Ci ludzie nigdy wcześniej o nim nie słyszeli. 11 dnia wędrowali przez pustą okolicę bez jakiegokolwiek znaku życia. Nie było miejsca, gdzie mogliby się zatrzymać, nie było żywności. To był czas na modlitwę. Gladys zaczęła swoją modlitwę słowami: Drogi Boże, miej nad nami litość. Ty widzisz, w jakiej znaleźliśmy się sytuacji. Daj nam jedzenie i schronienie na noc. Potem miała wyrzuty sumienia, że modliła się tylko o siebie i Huanga. Zaś doktor Huang modlił się: Boże, poślij nam kogoś, komu chcesz, żebyśmy opowiedzieli o Jezusie. Dzisiaj jeszcze nikomu nie złożyliśmy świadectwa, a Ty posłałeś nas tutaj w konkretnym celu. Pokaż nam, gdzie mamy szukać człowieka, którego Ty chcesz pobłogosławić. Ten człowiek był przejęty tylko pracą dla Pana. Gladys zdecydowała, że powinni zaśpiewać jakąś pieśń, więc w świeżym, przejrzystym górskim powietrzu zaczęła unosić się melodia i słowa śpiewanej pieśni. Wkrótce potem doktor Huang zobaczył w znacznej odległości jakąś postać. Skoczył na równe nogi i pobiegł na spotkanie temu człowiekowi. Doktor wołał Gladys, żeby poszła za nim, ale ona nie chciała wspinać się na strome, poszarpane zbocze, a poza tym nie chciała zostawiać ich tobołków bez nadzoru.
Huang wrócił po nią wreszcie i przekonał ją, że nie musi się obawiać o ich bagaż. Przecież i tak nie ma tu nikogo, kto mógłby go ukraść. Kiedy dotarli do tego człowieka, Gladys ze zdziwieniem odkryła, że był to tybetański lama, czy też mnich. Pomijając fakt, że lamowie nie powinni mieć nic wspólnego z kobietami, ten zaprosił ich na noc do swojego klasztoru. Widząc, że Gladys się waha, powiedział: czekaliśmy na was długo, byście opowiedzieli nam o Bogu, który kocha. Mała kobieta była zszokowana. Skąd oni wiedzieli, że jest Bóg, który kocha? Czy możliwy był jakikolwiek kontakt tych samotników z misjonarzami, czy też z kimkolwiek innym ze świata zewnętrznego? Kiedy lamowie zapewnili im poduszki, wodę do mycia i pyszny posiłek, dwóch z nich pojawiło się przed drzwiami Gladys i poprosiło, żeby za nimi poszła. Inni przyprowadzili doktora Huanga do tego samego miejsca, sali, w której siedziało na poduszkach 500 mnichów. Gladys była zbyt zdumiona na jakąkolwiek reakcję, ale dobry doktor Huang chyba zrozumiał cel tego zgromadzenia, więc poprosił ją, by zaśpiewała jakąś pieśń. Kiedy skończyła, on opowiedział o narodzinach Zbawiciela w Betlejem, a potem o jego śmierci i zmartwychwstaniu. Potem Gladys znowu zaśpiewała pieśń. Huang mówił, kolejna pieśń, ciąg dalszy przemówienia, znowu pieśń i doktor dalej mówił. W końcu przeprosiła i poszła do pokoju. Była wyczerpana, ale jej praca nie była jeszcze skończona. Dwóch lamów pojawiło się przed jej drzwiami i poprosili, żeby opowiedziała im coś więcej. Kiedy odeszli, przyszło kolejnych dwóch i tak przez całą noc. Wydawało się, że wszyscy oni byli szczególnie zainteresowani Bogiem, który kocha. Po 5 dniach niczym niezakłóconego ewangelizowania Gladys Aylward została zaproszona na spotkanie z głównym lamą. Uspokoiła się, kiedy odkryła, że mówił po mandaryńsku, bo ten język akurat doskonale znała. Zapytała go, dlaczego pozwolił obcej kobiecie zamieszkać w klasztorze i przemawiać do mnichów. Wtedy opowiedział jej tę niesamowitą historię. Co roku lamowie zbierają i sprzedają lukrecję gładką, która rośnie tutaj w górach. Pewnego roku, kiedy przybyli do wioski, usłyszeli człowieka, który trzymał w ręku traktat i wołał: Kto chce traktat? Zbawienie jest całkowicie za darmo. Ten, kto jest zbawiony, żyje na wieki. Jeśli chcecie wiedzieć więcej, przyjdźcie do sali Ewangelii.
Mnisi wzięli traktat, przynieśli go do klasztoru i przyczepili do ściany. Był na nim cytat z Ewangelii Jana 3,16. Bóg bowiem tak bardzo ukochał świat, że dał swego jedynego Syna, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. To stało się dla wszystkich stałym przypomnieniem, że jest Bóg, który kocha. Przez 5 lat mnisi chodzili na targ sprzedawać zioła i zawsze pytali, gdzie mieszka Bóg, który kocha. W końcu w Lenhow jakiś człowiek skierował ich do budynku Chińska Misja Kontynentalna, gdzie misjonarz wyjaśnił im drogę zbawienia oraz podarował kopię Ewangelii. Kiedy ją studiowali, dotarli do wersetu z Ewangelii Marka 6,15. Idźcie do najdalszych zakątków świata i głoście tam dobrą nowinę, wszystkim bez wyjątku. Na tej podstawie doszli do wniosku, że ostatecznie ktoś przyjdzie do nich z Ewangelią. Postanowili zatem, że kiedy Bóg przyśle im tego posłańca, powinni być przygotowani na jego przyjęcie. Czekali na to kolejne 3 lata i wtedy dwóch mnichów, pracując w górach, usłyszało śpiew. Powiedzieli sobie, tylko ludzie, którzy znają Boga, śpiewają. Wtedy jeden z nich zszedł z góry, by spotkać się z Gladys i z Huangiem, a drugi pobiegł do klasztoru, by wszyscy lamowie przygotowali się na przybycie długo oczekiwanych gości. Właśnie dlatego tych dwoje wierzących zostało tak ciepło przyjętych przez spragnione serca. Czy którykolwiek z tych mnichów się nawrócił? Gladys Aylward opuściła klasztor, nie dowiedziawszy się tego. Wiedziała tylko, że Pan poprowadził ją i doktora Huanga do nich poprzez serię bożych zbiegów okoliczności i cieszyła się, że rezultaty może zostawić w jego rękach. Z pewnością Bóg nie aranżowałby tak skomplikowanych okoliczności tylko po to, by w końcu się rozczarowała. Mała kobieta naśladowała Pana Jezusa poprzez swoją szczerą wiarę, poprzez posłuszeństwo Jego zachętom i poprzez swoje wierne wyznawanie Go przed innymi. Widziała, jak wszystkie trybiki jej życia pasowały do siebie. Jej służba iskrzyła ponadnaturalnymi zdarzeniami. Kiedy ona zbliżała się do ludzi, coś działo się dla Boga.